Ale piękny jest ten dom, już od razu ładnie jak jest biały. Dobra, nie wiem czemu furtka jest otwarta, ale wiem, że na pewno ten dom jest piękny. Czemu tutaj drzwi też są otwarte? Ja jeszcze nie byłem w tym domu, więc wchodzimy teraz pierwszy raz. O! No i pierwsze co się rzuciło w oczy to od razu zjeżdżalnia. Jaka piękna, ona odmalowana jest. Cała odmalowana. Dobra, lecimy do góry. Naprawdę cała jest odmalowana. I... Uuu, już tu widzę zmiany. No, nie miałem takich drzwi do łazienki. Chociaż tutaj widzę jeszcze trochę niedorobione te drzwi. Chyba be... No tak, bo one są dopiero włożone. O. Tutaj też coś. Tutaj jest połowa szyby i jak i moje stare drzwi tu są chyba jeszcze. Obramówka jest i kawałek szyby. No, tutaj mamy zlew, tutaj mamy kibelek. Balkonu mi nie zrobili, nie wiem czemu. Przechodzimy dalej. Tutaj mamy wannę oddzielnie i oddzielnie prysznic. Oj, tutaj musieli chyba mi kawałek szafki przypiłować. Tutaj tak samo z drzwiami. No i jest git. Te drzwi zostają takie jak były. Tutaj te drzwi też. Widzę, że ostatnio tam jakiś karnawał chyba jest. Nie wiem, rano wstaniemy i pojedziemy. Więc ja idę się myć, spać i widzimy się już rano. Ja już po śniadanku i jedziemy teraz na ten karnawał. Ciepło się w ogóle zrobiło, więc no... Czy mi się wydaje, że to jest karnawał? Ale tak, to nie wiem. No tak się wydaje. I to jest w ogóle na miejscu galerii. Nie wiem, może uda nam się tam jakieś pieniądze zarobić. No bo... No już muszę wam powiedzieć, ja jadę do Dubaju, znaczy lecę niedługo samolotem już jutro. I chciałbym trochę odrobić te pieniądze. Nie no, karnawał normalnie. Gdzie ja mogę stanąć? Chyba wjeżdżać nie można. Dobra, stanę tutaj, nikt się chyba nie zezłości. Dobra, teraz szybko przez ulicę.
Dobra. Nikogo na tym karnawale nie ma. Nie wiem czemu. O. Aha, bo to jest taki karnawał taki, no wiadomo. Na przykład samemu se robimy. Tutaj koło, ale ono nie działa. O co chodzi? A, bo to tak po kolei i za jedną przejażdżkę pięćdziesiąt biletów się dostaje. O, niedługo pokaz fajerwerek chyba będzie. Uuu, zrobią kolejkę chyba tam, tą, tą tutaj, bo ona widać. No tak, zrobią tą kolejkę za sześć dni, siedem dni, tydzień? Oj, to ja będę w Dubaju już. O co chodzi w tym karnawale? Dostań nagrody, ciesz się jazdami, graj w gry. Lemoniada. O, popcorn. Ale nie chcę kupywać. U, dalej jest kino i kible. Są nowe kible. <gasps> Dobra. Autka, ale nikogo nie ma, to ja nie będę sam jeździć. Tutaj mamy jakieś kanapki takie tam. Idziemy patrzeć. Na nagrody oczywiście. Na coś, na co nas nie stać jeszcze. Um, dobra. U, będę mógł sobie własne stoisko założyć. Czyli tak, tu mamy rzeczy do stoiska. Tutaj mamy jakiegoś misia, armatę. To autko można kupić, ale pewnie to będzie jakaś zabawka mała. Dom na drzewie? Tylko ciekawe, gdzie ten dom jest. Pewnie jest gdzieś za Brookhaven. Tu jeszcze nie ma. Tutaj takie. Tutaj koszykówka. Dobra, zagrajmy w koszykówkę. O, tu ktoś miał rekord osiemnaście, więc spróbujemy pobić jego rekord. Dobra. Pyk, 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 pyk. Mamy od razu już więcej. dwadzieścia mamy. Oj. Nie jestem dobry z kosza. Też jak byłem w szkole, to miałem całe same czwórki z W F u. A nie, nie trafiam! Właśnie dwadzieścia cztery tutaj dużo ludzi ma wynik, bo chyba, tak mi się wydaje. O, no i dwadzieścia osiem. Ile za dwadzieścia osiem? czterdzieści biletów, dobra. Nie wiem czemu, ale mam razy dwa bilety. Okej. Tutaj musimy strzelać do balonów. Dobra. O! Co ja muszę tak ochodzić i strzelać? Przecież to jest trudne. Tu ile balonów?
Ja nie wiem, skąd oni tyle balonów mają w ogóle. Dobra. Musimy coś porozwalać. Udało mi się zestrzelić trochę balonów jeszcze, dlatego teraz idziemy na kolejkę. I zobaczymy. Za nią dostaje się pięćdziesiąt biletów. Znaczy ja dostanę sto, bo ja mam jakieś razy dwa. Ym, więc będę mieć już nie wiem ile. I to jest dobry moment teraz, żebyście zasubskrybowali mój kanał, bo seria będzie przez całe wakacje. Sezon trzy, który właśnie rozpoczęliśmy, będzie teraz wakacyjny. Tak, sezon trzeci będzie mega wakacyjny, bo jadę na wakacje do Dubaju, nie? Oj, zobaczycie, co tam się będzie działo. Już jutro wyjeżdżam! Dla was to jakiś tydzień. No, teraz chyba seria będzie co tydzień. I w ogóle jesteśmy tak teraz wysoko, znaczy byliśmy przed chwilą. I nie ma stacji benzynowej teraz, gdzieś ją wywalili i też ym, myjni, więc... A ja nie mam do końca zatankowanego auta, ale na szczęście będę w Dubaju. Tak, będę w Dubaju. I wreszcie będę mógł odpocząć przez prawie, no... Już siedem miesięcy jesteśmy razem tu. Dobra, dojechałem na koniec. No mamy sto biletów. Nie wiem, czy to tak bezpieczne chodzić pod. Ale idziemy sobie wybrać jakąś nagrodę chyba. Bo co, no wszystko już przetestowaliśmy oprócz tych autek. Dobra, pójdę je przetestować. Żeby nie było, że nie testuję, idę. Przetestuję. Dobra. Oj. I nawet samemu tu się fajnie jeździ. Niestety nie mogę tu kontrolować prędkości, bo to jeździ tak maksymalnie. Biau, bam, bam. No. To idziemy chyba sobie jakieś nagrody wybrać za ciężką pracę. I tu jest kino. O, teraz tutaj przynieśli. To No Playing First Contact. To ja nie wiem, co to ten First Contact. Idziemy sobie kupić jakąś nagrodę. Dobra. Co bierzemy? Ja bym wziął chyba tego misia. No, bierzemy misia. Mamy misia. Znaczy, zaraz go stamtąd weźmiemy. A wykupmy ten dom.
Treehouse. Teraz wiecie co? Jedziemy zobaczyć. Tutaj zaraz zobaczę, gdzie ten dom jest. Jedziemy go zobaczyć. Dobra, mam współrzędne tego domu, więc jedziemy go zobaczyć. Jedziemy, idziemy szybko po moje auto. W ogóle pół chodnika jest zajęte przez właśnie tą siatkę. No niestety. Mnie już więcej na tym karnawale nie będzie, chyba że jak wrócę z wakacji. Nie wiem, ile on trwa, ten karnawał. Ale wiem na pewno, że ten karnawał będzie jeszcze przez dwa tygodnie. Co najmniej. Więc ja je... No, możliwe, że zdążę wrócić. Ale na pewno będę chciał ym, jeszcze sobie coś kupić tam. Jeszcze wrócę jutro rano, żeby pograć. Tu w ogóle on jest mega blisko. I on był tylko jeden. Więc no. Właśnie podjechaliśmy. I pierwsze, co tu widzę, to są huśtawki. Jeszcze kluczy nie mam. Więc na razie w nim nie zamieszkam, ale mamy huśtawki. Tak, huśtawki. Tutaj jakaś winda. Tutaj do jedzonka, tam ognisko. Co to jest? Aha, taka choinka. I tu drabinka, ale wjedźmy windą. Dobra. O! O! Wciąga nas.